A myślałem, że widziałem już wszystko.
Nic mu nie będzie?
Ta, nieźle go poszywali.
Eh, było zostać na łodzi.
Teraz nam mówisz.
Hej, za to, co zrobiłeś. Dziękuję ci.
Jesteśmy kwita.
Może przeżyjemy.
Do końca?
Do końca.
Przyczółek jest nasz! Rozbijamy obóz wyżej przy drugim żywopłocie.
Witamy w pierwszej dywizji. Jesteś daleko od Teksasu, farmerze.
Nikt z nas nie był na to gotowy. Ale dobrze sobie poradziłeś.
Dzięki, ser. Znaczy...
Będzie dobrze, chłopcze.
Dziękuję. Tak jest. Tak będzie.